No witam wszystkich. E, chciałem dzisiaj powiedzieć coś na temat e, drapieżników, które, e, które u mnie tutaj występują. No i generalnie chyba u wszystkich, bo to myślę o jastrzębiach i, i o e, lisach i kunach. I jak ja się przed tym, e, że tak powiem, bronię i tyle. E, powiem tak, zacznę może od tego, że u mnie najlepszym zabezpieczeniem to jednak jest pastuch. I polecam, bo powiem wam, że jak odkąd mam pastucha, to zero, zero lisa tutaj na, na terenie, a, a potrafił mi w biały dzień po prostu wejść, mimo że mam siatkę, fakt faktem, że tutaj, gdzie tu jestem, stoję, to jest siatka taka, no powiedzmy, taka sobie, oczka ma te, te takie powiedzmy drobne piątki, tam do wysokości jakiejś tam, nie wiem, siedemdziesięciu centymetrów, bo tu trochę ona obwisła, generalnie chyba jest na metr pięć. No i jest taka sytuacja, że one, ona, lis potrafił po prostu albo się podkopać w nocy i wiadomo, no jak nie daj Bóg nie zamknięty powiedzmy kurnik, to wlazł ci tam do środka i to nie jest tak, że on ci wejdzie i zabierze jedną, wiesz, jak jedną, to jeszcze pół biedy. Zazwyczaj to jest tak, że po prostu ładuje się i dusi, nie? I potrafi, mi pamiętam, w biały dzień przyszedł, to yy, jak on wszedł, to nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale yy, myślę sobie, bo żadnego podkopu nie było, że po prostu na tych dużych oczkach, jak tu są te duże oczka, on się po prostu przyciągnął tam przez to, nie? I no, no ciął, wpadł mi o godzinie piętnastej, wyciął mi e, osiem, chyba osiem kur. E, żadne nie pozabierał. No widziałem, że coś się dzieje, bo te kury były po prostu e, wystraszone. No i pozbierałem po prostu te truchło, które leżało. Wyszedłem do domu i słyszę, że znowu coś się dzieje, hałas wielki. I on wrócił za chwilę, dosłownie. Nie bał się kompletnie, nie? I pierwszy raz wtedy widziałem, jak lis potrafi po siatce metr osiemdziesiąt sobie przeskoczyć po prostu bez żadnego problemu, nie? Więc to ten. A odkąd założyłem pastucha, to nie jest duży koszt, bo tak szczerze mówiąc potrzebujesz drutu. U mnie jest drut. To jest taki yy, elektryzator? Nie, elektryzator to jest <laughs> pastuch. A to jest... Yy, ach, kurczę, zapomniałem, wyszło mi słowo. W każdym razie potrzebujesz drutu. U mnie jest drut jeden dwa milimetry. Kupiłem całą rolkę, jakieś tam, nie wiem, tysiąc dwieście metrów <clears throat> do ogrodzenia i puszczone są jeden drut i tu macie drugi.
Jeden jest na, na wysokości powiedzmy tych dziesięciu centymetrów, to w zupełności wystarczy. W zupełności. Ja tu żadnego po prostu podkopu, ataku z tej strony nie miałem. E, to jest akurat od strony zewnętrznej. Aczkolwiek tam, gdzie na przykład więcej ludzi się kręci, no wiadomo, dzieciaki, to mam też od środka. I no wiadomo, no <laughs> kury od czasu do czasu tam gdzieś, jak zapomni, że tam jest prąd, no to tam ją strzeli. Nie jest to, ten elektryzator nie mam jakiejś dużej mocy, w sensie, no bo wiadomo, no te, te bardziej wypasione to kosztują dobrych pod tysiąc nawet i więcej złotych kosztują. Ja nie wiem, nie płaciłem chyba z dwieście, powyżej, mniej chyba niż trzysta złotych płaciłem. I on w zupełności na moje tutaj te osiemnaście arów, co tutaj mam, w zupełności wystarcza. I, i mam swoją <laughs> moc, bo już parę razy się e, nadziałem przypadkowo. No wiecie, jak to działa, nie? Generalnie e, no najgorzej, że e, musiał zrobić zdjęcie, ale dobra, nie, nieważne. E, I czyli no tego pastucha mam zrobione. Jak ja to robiłem, <clears throat> bo tutaj też mam od strony, powiedzmy tam, e, polecam tą pierwszą nitkę puścić w ten sposób, że pierw e, złapałem po prostu e, jeden, przechodzę do następnego słupka, przechodzę do następnego słupka, naciągam drut oczywiście i patrzę, na jakiej wysokości ten drut, bo wiadomo, teren nie jest równy. I żeby zrobić na jakiej wysokości, żeby on tam nie dotykał tej ziemi, żeby był na sensownej jakiejś wysokości. Wtedy widzę, że tu no, biorę wkrętarkę, bo zrobiłem, tu są macie słupki betonowe akurat. I ja przykręciłem, bo one mają te słupki betonowe takie otwory. Tam wrzuciłem jakiś kawałeczek drewienka jako kołek rozporowy. Wrzuciłem tam i, no i przykręcone są wkrętami. Dwoma tylko, bo to przecież ma być tylko stabilizować, żeby ten... Kurczę, no nie mogę sobie przypomnieć. No nieważne. No i... <laughs> I, no i tak przykręcasz, nie? Tu akurat dałem trzy druty, dwa tutaj na ten, no i później trzeci nam trochę wyżej, nie? I, i tego. I tak rozciągam. I do następnego, i do następnego, do następnego. Później już te mm, następne, te piętra wyższego, no to tam daję te dziesięć centymetrów i tyle, tyle ile uważam, nie? Tutaj, yy, yy, jeżeli chodzi o, o pastucha, to on ma, no możesz ogradzać tym, no bardzo dużą teren praktycznie. Wiadomo, no im mocniejszy, tym lepiej, bo to jest coś takiego, że zobaczcie, tu jest trawa na przykład, jak dotyka trawa yy, pastucha, no to yy, ona daje przeskok iskry i ona upala. Upala yy, ten, te, te źdźbła trawy, czyli tych roślin i powoduje to, że one po prostu no nie rosną, nie? Więc no wiadomo, wskazane, ja tutaj wykaszam ten, bo no wiadomo, nie? No jak to tam się intensywny wzrost jest, to on nie jest jakiejś mocy, więc, więc tak to wygląda, że ten. Tak z ciekawości powiem wam, jak się sprawdza, czy pastuch jest na ten. Do, o, dotykam źdźbłem trawy i czuję pod palcami, jak jest impuls, nie? Ale to jest delikatne takie, nie? No lepiej nie dotykać tej siatki metalowej <laughs> i, i, i tego, bo jest to uderzenie jest niezłe. Tak przypadkowo raz kiedyś dotknąłem, no to poczułem, co to znaczy. No, ale to jest jedna rzecz. Jeżeli chodzi o pastucha. I też powiem wam ciekawą taką rzecz, bo e, wiadomo, e, kiedyś miałem taką sytuację, że jeszcze te stare kury zaczęły mi przeskakiwać, nie? Ja mówię, no kurczę, i one takie miały, że ten, że one podchodziły do siatki, wskakiwały na tą górną krawędź i po prostu sobie no, przeskakiwały. Do sąsiadów mi tu łaziły po prostu i znosiły gdzieś tam jajka. No więc mówię, dobra, no to wezmę pastucha akurat na tej wysokości tego, tego płotu, że tak powiem, nie? Czyli tutaj na tej górnej części zrobię po prostu pastucha, przykręcę, no ale zapomniałem o tym, że jak będzie ten pastuch sobie tu u góry, no to ta kura, ona sobie będzie na tym, na tym druciku sobie tańcować. Jeśli nie ma uziemienia, no to, to niestety, bo tu jest, tu leci prąd w tym, wiadomo, nie? Impuls. No i teraz, jeżeli nie ma uziomu, to, to, to po prostu jej się nic nie stanie, przeskoczy i tyle. Więc zrobiłem taki myk, że puściłem dwa przewody blisko siebie, obok siebie po prostu i w jednym był uziom, a drugi po prostu był ten prądowy, który leci od, od, od pastucha. No i to zadziałało, nie? <laughs> To zadziałało i tyle. Ale podstawa jest, powiem wam, w ten sposób, że kury od małego, że tak powiem, przyzwyczajać, wtedy one nie mają tendencji do, do tego. Ja mam tam jeszcze siatkę taką na metr pięć i, i one, te, które są już nauczone, to one po prostu nie zbliżą się, nie, nie, nie przeskakują i tyle, nie? Tam jeszcze chciałem, no bo tam jeszcze jest taka sytuacja, ale to może, bo wiecie, u mnie jest taka sytuacja, że ja nagrywam filmy i, i po prostu no nie montuję ich, bo trzeba się tego nauczyć, <laughs> a tak szczerze mówiąc nie ma trochę czasu, a poza tym druga rzecz, że no pewnie no by było łatwiej, nie? Ale teraz bym musiał pokazać jeszcze jak, jak ten, ale to trzeba zmontować, żeby ten film nie wyszedł jakiś tam nie wiadomo ile i, i wszystko, nie? No, ale to jest, mówię, ale powiem wam jeszcze na temat e, bo to jest jeden drapieżnik, który wchodzi, to mam spokój. Ogrodzone jest i, i ten, mówiłem, siatka i drut, jeżeli można zrobić to na zewnątrz pastwiska, a jeżeli po prostu nie ma możliwości, to z drugiej strony. Nawet jeżeli będzie coś takiego, widzicie, jest, jest, jest siatka i teraz ta siatka, jeżeli dotknie drutu, e, tego, w którym ten, to w tym samym momencie przechodzi, e, przechodzi prąd i ta siatka też służy jako po prostu ochrona. Dostajesz e, no, strzała od tego pastucha i tyle. Tylko pod warunkiem, bo zdarzyło mi się też coś takiego, że coś tam się przewróciło i ta siatka e, dotknęła pastucha i niestety wtedy cały impuls szedł do ziemi i wtedy nawet no nie działał, w ogóle nie działał, nie? Więc fajna jest, są takie mierniki, ale ja go nie próbowałem, nie wiem. To jest coś takiego, że się zakłada na drut i jak wchodzisz sobie na przykład na, na pastwisko, to widzisz, że świeci się lampeczka, to znaczy, że pastuch działa, nie? Na tego, na takiej, takiej zasadzie, nie? No bo są te mierniki, już nie pamiętam takie, ale no musisz sprawdzić, nie? A nieraz nie masz czasu, wchodzisz, patrzysz po prostu, no nie za każdym razem sprawdzasz, nie? Chociaż no ja tak staram się, kurczę, sprawdzać, żeby to było e, ważne, nie? No ale teraz jeszcze powiem wam na temat e, jeszcze e, odnośnie e, pastucha, to już wiecie na przykład, jak to tak mniej więcej działa, ale jeszcze mam, e, jeszcze mam e, stracha na wróble. Podstawa to jest przestawianie go regularnie co jakieś tam trzy cztery dni, bo skubańce a jastrząb, no on się przyzwyczaja po prostu, nie? Pamiętam, była zima, to ziemia była twarda, nie mogłem wbić, więc nie przestawiałem chyba z dwa tygodnie. No i oczywiście chlas, już od razu z nieba poszedł strzał i, i straciłem kurę. No, ale jak ja, ja mam to zrobione w ten sposób, że jest wbite w ten sposób, że to się po prostu, może z tej strony stanę, bo, bo słabo widać, na takiej zasadzie, że wieszak, ja wieszaka i to on to sobie tak po prostu buja i troszeczkę jest drobny wiatr, to on się też rusza, nie? Oczywiście już to zblakło, ale jest jakaś tam odblaskowe, bo ponoć ptaki widzą kolory bardzo dobrze, więc przynajmniej te drapieżne, tak z tego co tam gdzieś tam czytałem. No ale no i takie coś, i to po prostu sobie tam wisi i sobie dynda i, i robi robotę, no bo mówię, no nie mam tutaj, nawet <laughs> był taki okres, że mówię, miałem kilka, ale zrezygnowałem, mówię, bo do jakiegoś e, czasu tylko jest jeden i on już też tam spokojnie wytrzymuje i tyle, nie? No i teraz powiem wam, bo odnośnie kuny, bo ona tej, tego się osobnika najbardziej obawiam, bo to skubane jest, wiadomo, liść, jak tam zamkniesz, to on przez okienko, przez dziurę e, trzycentymetrową czy tam czterocentymetrową nie przejdzie, a kuna niestety potrafi i tego się najbardziej obawiam, ale wiem, że łazi tutaj, bo sąsiadowi gdzieś tam w samochodzie siedziała po prostu pod tym i nie wiem, czy mu pogryzła kable, czy nie. I rano, wcześnie rano gdzieś tam widziała, jak sobie gdzieś tam ucieka. U mnie zresztą też na parapecie okna <laughs> sobie biegała, ale to już dawno. Więc ona tu jest, nie? Więc jest, chodzi, e, aczkolwiek wydaje mi się, że przez to, że, pas, że cała tutaj ten teren jest ogrodzony jednak tym drutem i tak dalej, mimo że jakby tak pomyślała, <laughs> to by ona sobie tego przeskoczyła tutaj, bo to nie ma problemu, stanęłaby i ogrodzenie przeskoczyła, ale jednak coś jest na rzeczy, czy pole elektromagnetyczne wyczuwa, no nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale też no, odpukać jeszcze ataku nie miałem żadnej kuny tutaj i, i tyle, nie? Więc tak to wygląda, nie? Że polecam pastuch przede wszystkim, pastuch przede wszystkim, nie? A strach, to mówię, no też jest, ale przestawiać, przestawiać, odblaskowa jakaś tam ten i przestawiać i wtedy będzie ok, nie? Więc tak to wygląda. Pastucha nie ma co, co się tam specjalnie wyrzucać pieniędzy, bo ja mówię, ja kupiłem za jakieś tam dwieście coś złotych i to też nie był najtańszy, bo najtańszy naprawdę można, oczywiście on jest podłączony do sieci, czyli nie ma opcji akumulatora, ale ja akurat tutaj mam prąd, więc tutaj jest spokojnie. No i, i właśnie, właśnie dlatego, dlatego użyłem to i naprawdę, naprawdę no zero, spokój i tyle, nie? E, więc tak to wygląda. Więc, e, więc tak mnie dzisiaj e, przy niedzieli mówię, nakręcę wam coś <laughs> z tą karmą, ja wiem, wiem, już mija czas, ale no po prostu ja muszę jakoś to z racji tego, że nie tnę tych filmów, nie obrabiam jakoś i dla mnie to jest kłopot, dlatego no muszę to przemyśleć, jak wam podać te, te, te karmy i, i tyle, żeby, żeby wiedzieć. Nagram film, nie wiem, no może tak liczyłem, że w, że w przyszłym tyg- że w tym tygodniu, ale chyba mi się nie uda, bo no bo to no niby prosty temat, <laughs> ale muszę to jakoś tak zrobić, no bo teraz o tym, o pastuchu sobie wychodzę, opowiadam i, i jest okej, nie? Ale no tu z paszą to tak muszę pokazać, jakie co komponenty, jak ja to wszystko robię, ale to już niedługo, więc jak, jak, jak jeszcze macie ochotę mojego stękania <laughs> słuchać, to, to, to proszę o cierpliwość i, i, i podam ten film. To miało być w ogóle inaczej, nie miałem wchodzić w jakiś tam, miałem przekaz dawać dla jednej osoby, a wyszło, że widzę, że ludzie oglądają. Widzę, że nawet tam takie kciuki do góry robią, cieszy mnie to bardzo. No zasięg, zasięg też się robi i tyle, więc tak sobie postanowiłem, że Że ten też subskrybentów malutko, bo malutko, ale, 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 ale pomału widzę, że tam coś się zmienia i tyle, nie? Kanał nie został założony po to, żeby tam na ten, ale e, chcę przekazać e, wiedzę tą, którą ja zdobyłem, oglądając też różne kanały i tyle, bo, bo to nie jest e, pewne rzeczy. No i swoje też doświadczenie, nie? Bo e, tak jak pastucha na przykład z tym rozciąganiem linki na dole, no to ja tego nigdzie nie widziałem i też człowiek się uczył, nie? I tyle, nie? Więc e, taki film na dzisiaj, na dzień dobry. <laughs> Przy niedzieli był mrozik u mnie bardzo mocny, bo woda znowu wszystko pozamarzała i trzeba będzie myśleć już pomału, pomału. No mam nadzieję, że... A nie, od tygodnia, od, od niedzieli coś się tam ociepla, nie? I, i będzie znowu jakiś tam na ten. No ale plus jest taki, że jest słoneczko ładne, nie? Jest, jest takie coś, kurki sobie wyszły i sobie skubią tam pozostałości jeszcze i trawy, żeby wpływało dobrze na, na kolor żółtek, tak jak ostatnio napisałem, nagrałem film. No i tyle, no. Wszystkiego dobrego przy niedzieli. Na razie, cześć.